Był zimny niedzielny poranek, jeden z tych, kiedy drobny śnieg pokrywa ogród niczym cichy welon, a wszystko wydaje się spokojniejsze, niż jest w rzeczywistości. Zapach kawy i świeżego pieczywa mieszał się z cichym szmerem rozmów w kuchni, ale w powietrzu unosiło się coś dziwnego, jakaś napięta atmosfera, której nie potrafiłam nazwać. Może to był tylko instynkt, który próbował mnie ostrzec, że coś się wydarzy. Nazywam się Elżbieta, mam 59 lat i od 32 lat jestem żoną Marka, mężczyzny, który kiedyś wydawał mi się moją bezpieczną przystanią. Całe życie pracowałam jako nauczycielka wczesnoszkolna w Kielcach, spokojnym mieście w centrum Polski. Nigdy nie byłam kobietą, która marzy o luksusach. Pragnęłam jedynie spokoju, szacunku i odrobiny wdzięczności. Ale tamtego poranka zrozumiałam, że nawet te podstawowe rzeczy bywają nam odmawiane, szczególnie przez tych, którzy są najbliżej. Siedzieliśmy wszyscy przy stole, Marek, jego młodszy brat Tomasz, jego żona Jadwiga i ich syn Krzysiek, już dorosły chłopak. Odwiedzali nas dość często, ale tamtej niedzieli rozmowa obrała niespodziewany i okrutny kierunek. Po wymianie kilku uprzejmości Tomasz odchrząknął i rzucił niby mimochodem: Elżbieta, czy mogłabyś nam pożyczyć trochę pieniędzy? Tylko do końca miesiąca, jakieś 40 000 złotych. Spojrzałam na niego ze zdziwieniem. 40 tysięcy to nie są drobniaki. I to nie był pierwszy raz. Już wcześniej pomagaliśmy Tomaszowi, zawsze z tą samą obietnicą, że to ostatni raz. Obietnica, która nigdy nie została dotrzymana. Wzięłam głęboki oddech. To nie była impulsywna reakcja. Myślałam o tym już wcześniej. Tomasz, przykro mi, ale nie mogę już tego robić. I szczerze mówiąc, uważam, że czas, byś sam rozwiązał swoje problemy. Już dawno temu powinieneś to zrobić. Zapadła cisza. Nie ta pełna zrozumienia, która towarzyszy sprawiedliwej decyzji. To była cisza ciężka, osądzająca. Cisza, która boli aż w uszach. Jadwiga przewróciła oczami. Krzysiek prychnął szyderczo, jakby patrzył na mnie jak na starą, skąpą kobietę bez serca. A potem nastąpiło to, co zraniło mnie najbardziej, Marek milczał. Ani słowa. Nie stanął w mojej obronie. Tylko spuścił wzrok i upił kolejny łyk herbaty, jakby nic się nie działo. Wtedy Tomasz pochylił się lekko do przodu i powiedział coś, co sprawiło, że poczułam zimno aż w kościach. To może zróbmy tak, skoro jesteśmy rodziną, zagłosujmy. Demokracja, prawda? I zaczęli się śmiać. Kpiąco. Jakby moja godność była żetonem w grze. Jakby pieniądze, które z trudem odkładaliśmy przez lata, były wspólną własnością, której nie miałam prawa chronić. Spojrzałam na Marka jeszcze raz. Ani drgnął. Żadnego sprzeciwu, nawet uniesienia brwi. Jakby już wybrał stronę i nie była to moja. Przełknęłam ślinę.
W gardle ścisnął mnie supeł. Ale się nie ugięłam. Sięgnęłam spokojnie po torebkę, jak ktoś, kto zaraz wyjdzie, nie robiąc zamieszania. Udawałam, że czegoś szukam, po czym wyciągnęłam biały kopertowy list. Palce lekko mi drżały, ale wzrok miałam utkwiony w Tomaszu. Skoro chcecie głosować, powiedziałam cicho, ale stanowczo, to może najpierw warto zobaczyć ten dokument. Otworzyłam kopertę, wyciągnęłam kartkę i położyłam ją na stole, przesuwając w stronę Marka. Przez chwilę nikt się nie odzywał. Wszyscy patrzyli na papier. A potem, powoli, śmiech zgasł. Zastąpiły go twarze pełne zaskoczenia, gniewu i niedowierzania. Co to jest? Wykrztusił Tomasz. Nie odpowiedziałam. Tylko odchyliłam się w krześle i spojrzałam po kolei każdemu z nich w oczy, z tą spokojną pewnością kogoś, kto zbyt długo znosił upokorzenia. Ten papier, jego treść, zmieni wszystko. Ale co dokładnie, dowiesz się w następnym rozdziale. Był czas, kiedy wierzyłam, że milczenie to forma spokoju. Marek zawsze był powściągliwym mężczyzną. Nie miał zwyczaju do wielkich gestów ani płomiennych słów. Może dlatego pomyliłam jego ciszę z opanowaniem, a jego bierność z rozwagą. Ale tam, przy tym stole, gdzie śmiano się ze mnie, jakby moja godność była żartem, zrozumiałam, że milczenie zrodzone z tchórzostwa rani bardziej niż jakikolwiek krzyk. W tamtym momencie, kiedy koperta z dokumentem leżała na stole, a spojrzenia wszystkich zdawały się wyskakiwać z oczodołów, Marek patrzył tylko na papier z bladą twarzą. Nie dotknął go. Nie przyciągnął do siebie. Po prostu zostawił go tam, jakby nie wiedział, co zrobić. Ale on wiedział. Doskonale wiedział. To nie była groźba. To był tylko akt własności, dowód, że połowa tego domu należy do mnie, włącznie z kontem bankowym, na którym trzymaliśmy nasze oszczędności. To, co nazywali rodzinnymi pieniędzmi, było w rzeczywistości wynikiem intercyzy podpisanej ponad 30 lat temu. Szczegół, który Marek zawsze wygodnie pomijał, gdy mu to pasowało. Ten dokument po prostu formalizował to, co moralnie już powinno być respektowane, moje prawo do powiedzenia nie. Ale nie reakcja innych mnie zszokowała. Tylko jego. Brak jakiejkolwiek reakcji. Tchórzliwe, bierne milczenie, które przeszyło mnie na wskroś jak lodowata klinga. Tomasz bełkotał usprawiedliwienia, twierdząc, że nic o tym nie wiedział, że Marek nigdy o tym nie wspominał. Jadwiga dołączyła do jego oburzenia, rzucając mi kwaśne spojrzenia, jakbym przez lata wszystkich oszukiwała. Ale Marek tylko spuścił wzrok. Nie powiedział ani słowa. Ani w mojej obronie. Ani by coś wyjaśnić. Nic. Znałam go na tyle dobrze, by wiedzieć, to milczenie było wyborem. To nie był strach, to była wygoda. Łatwiej było udawać, że nic się nie dzieje, niż przeciwstawić się bratu.
Wygodniej było pozwolić, by to mnie atakowano, niż narazić się rodzinie. Pamiętam, że patrzyłam na niego długo, próbując dostrzec choćby cień skrępowania, odrobinę wstydu w oczach. Ale zobaczyłam tylko małego człowieka, skulonego w sobie, uciekającego przed wszystkim, również przede mną. Marek, powiedziałam z głosem zadrżanym, ale stanowczym, czy masz coś do powiedzenia? Milczał. Tomasz już podnosił się od stołu, zirytowany. Jadwiga sięgała po torebkę, wyraźnie urażona. A Marek wciąż siedział nieruchomo, jakby nie było go w tym pomieszczeniu. Wtedy zrozumiałam, że byłam sama o wiele dłużej, niż przypuszczałam. To nie była tylko nieobecność słów, to była nieobecność partnerstwa, lojalności, prawdziwej miłości. Byłam opuszczana powoli, w sposób cichy i okrutny. Zdradzana nie czynami, ale zaniedbaniami. A potem, gdy goście wreszcie wyszli, mamrocząc zdawkowe przeprosiny i kąśliwe uwagi, Marek spróbował zachować pozory normalności. Poszedł do kuchni, jak zawsze, postawił wodę na herbatę. I wtedy zapytał, musiałaś to zrobić przy nich? Odwróciłam się powoli. Moje serce było w strzępach, ale głos pozostał cichy, jasny i pewny. Ja? Ja się tylko broniłam. To ty mnie wystawiłeś, kiedy postanowiłeś milczeć. Nie odpowiedział. Znowu opuścił wzrok, jak zawsze. To właśnie ten gest bolał najbardziej, że nie potrafił na mnie spojrzeć. Tej nocy nie zmrużyłam oka. Siedziałam w fotelu w salonie, patrząc przez okno na opadające płatki śniegu. I po raz pierwszy od wielu lat zadałam sobie pytanie, co ja tu właściwie robię? Co mnie jeszcze trzyma w domu, gdzie moja wartość jest ignorowana, a moje decyzje kwestionowane przez ludzi, którzy niczego nie zbudowali razem ze mną? Zaczęłam przypominać sobie inne chwile. Tyle sytuacji, w których Marek milczał, kiedy potrzebowałam, żeby mówił. Małe zdrady, milczenia zbierane latami jak kurz pod dywanem. I zrozumiałam, to nie był incydent. To był obraz małżeństwa, które istniało tylko na papierze. Ale tamtej nocy, samotna w ciemności, podjęłam decyzję. I to właśnie ta decyzja zmieniła nie tylko bieg mojej historii, ale i sposób, w jaki Marek będzie mnie postrzegał już na zawsze. W dniach, które nastały po tamtym upokarzającym popołudniu, dom ogarnęła gęsta cisza. Nie była to cicha harmonia ludzi, którzy spędzili ze sobą całe życie i już nie potrzebują wielu słów, to była cisza niewygodna, pełna przemilczeń, tłumionych uraz i tematów, których nikt nie miał odwagi nazwać. Marek unikał mojego spojrzenia dłużej niż na kilka sekund. Jego słowa, gdy już padały, były suche, rzeczowe, niemal mechaniczne. Herbata gotowa. Przyszła faktura za prąd. Śnieg zasypał samochód. Nic o tym, co naprawdę się liczyło. Ale zmiana nie dotyczyła tylko nas.
Zachowanie jego rodziny, zwłaszcza Tomasza i Jadwigi, stało się jeszcze bardziej wrogie i tym razem nikt już nawet nie udawał. W następną niedzielę Tomasz zjawił się bez zapowiedzi, z synem. Nie przyniósł świeżego pieczywa, jak zwykle. Nie zapytał, czy może wejść. Po prostu pchnął drzwi i wszedł, jakby dom należał do niego. Przeszedł korytarzem, usiadł w salonie i włączył telewizor, jakby był panem świata. Marek, zamiast zareagować albo chociaż zapytać mnie o zdanie, powiedział tylko: zostaw, Elżbieto. To tylko na chwilę. To tylko na chwilę. Te słowa dudniły mi w głowie jak młot. Jak długo jeszcze miałam być ignorowana, pomijana, lekceważona? Nie byłam już żoną ani towarzyszką. Stałam się przeszkodą. Kłopotliwym elementem między nimi a tym, czego pragnęli. W poniedziałek poszłam do sklepu i zauważyłam, że z naszego wspólnego konta zniknęło prawie 5000 złotych. Bez żadnego uprzedzenia. Poszłam do Marka z wydrukiem w ręce. Spojrzał na niego bez zdziwienia i powiedział tylko: Tomasz musiał coś naprawić przy samochodzie. Odda później. I pozwoliłeś mu? Bez zapytania mnie? Nie chciałem robić zamieszania, odpowiedział z westchnieniem, jakby to moja złość była problemem. Wtedy zrozumiałam to z brutalną jasnością, nie byłam już traktowana jak członek rodziny. Byłam tą, która przeszkadza. Głosem, który mówi nie, gdy wszyscy chcą słyszeć tylko tak. Tą, która ośmiela się stawiać granice w świecie ludzi łaknących swobody, także tej, by nadużywać. I wtedy wydarzyło się coś, czego nigdy nie zapomnę. Jadwiga, wychodząc z łazienki jeszcze tego samego tygodnia, minęła mnie w korytarzu i z podniesioną głową powiedziała: zawsze myślałaś, że jesteś lepsza, Ceo. Ale wiesz, Ceo? Jeśli nie zamierzasz ustąpić, ktoś cię w końcu usunie z drogi. To była groźba. Jasna jak słońce. Próbowałam porozmawiać z Markiem o tym, co usłyszałam. Ale on tylko rzucił, na pewno była zdenerwowana i że przesadzam. Przesadzam. To słowo pojawiało się za każdym razem, gdy próbowałam nazwać przemoc, gdy stawałam w obronie tego, co wspólne. Z czasem zaczęłam dostrzegać, że ten dom, budowany przez lata wspólnym wysiłkiem, był plądrowany nie tylko fizycznie, ale i emocjonalnie. A Marek zostawił drzwi szeroko otwarte. Przestałam sypiać spokojnie. Czułam się obserwowana, oceniana, podważana w każdej decyzji. Pewnego wieczoru, wracając z pracy, zastałam kuchnię w chaosie. Tomasz coś gotował, zużył wszystko, co było pod ręką i nic nie posprzątał. Kiedy zwróciłam mu uwagę, odpowiedział tylko, to dom rodzinny, nie hotel. Już nikt nie udawał. Pogarda była jawna. Próbowali mnie złamać. A Marek? Wciąż po drugiej stronie. Cicho.
Zawsze cicho. Wtedy pojęłam coś bolesnego, lecz prawdziwego, dla nich nie byłam już żoną, kobietą, towarzyszką życia. Byłam przeszkodą. Murem między ich rodziną a zasobami, które chcieli mieć bez ograniczeń. I Marek, choć dzielił ze mną dach nad głową, już wybrał. Nie widział we mnie równej sobie. Widział ciężar. A milczał, bo w głębi duszy już mnie skreślił. Z dnia na dzień czułam, jak moja dusza się rozpada. Ale jednocześnie coś we mnie zaczęło rosnąć. Rodzaj cichej siły, dzikiej odporności, którą znają tylko kobiety zdradzone przez własny dom. Instynkt przetrwania, który, choć jeszcze przywiązany do korzeni uczucia, zaczynał się prostować. Wysoko. Stabilnie. Nieuchronnie. I właśnie wtedy, w tym cichym, emocjonalnym rozpadzie, odebrałam nieoczekiwany telefon. Po drugiej stronie głos, którego nie słyszałam od lat. Powiedział coś, co sprawiło, że usiadłam powoli na krześle i przyłożyłam dłoń do piersi. Propozycja. Szansa. Możliwość zaczęcia od nowa. Ale tę część historii poznasz w kolejnym rozdziale. Słowa z tamtej rozmowy wciąż odbijały się echem w mojej głowie: jeśli chcesz przyjechać, mieszkanie jest twoje. Na razie nic nie musisz płacić. Przemyśl to spokojnie, Elżbieto. To był głos mojej kuzynki Zofii, która mieszkała w Gdańsku, 3 godziny drogi stąd. Mieszkanie odziedziczone po rodzicach właśnie się zwolniło i ona, choć nigdy nie prosiłam, wiedziała, że nie jest u mnie dobrze. Bo ból przecieka przez głos, nawet gdy próbujemy go ukryć. Ta propozycja była jak tchnienie życia. Prawdziwa droga wyjścia. Dach nad głową, nowe miasto, szansa, by znów oddychać bez konieczności pytania o pozwolenie. Ale nie przyjęłam jej od razu. Bo mimo wszystkiego, jakaś część mnie wciąż czekała, że Marek powie coś, cokolwiek, co zatrzyma mnie przy sobie. Czekałam 3 dni. 3 długie dni, podczas których nawet nie zauważył, że coraz więcej czasu spędzam w sypialni, że ledwo jem, że płaczę po cichu za drzwiami łazienki. 3 dni, w których Tomasz wchodził i wychodził z domu jak do siebie, w których Jadwiga wytykała mi brak ducha rodzinnego, a Marek poprawiał okulary i czytał gazetę. Wtedy postanowiłam działać. Wyciągnęłam starą teczkę z dokumentami i w milczeniu wszystko uporządkowałam. Umowy, rachunki, wyciągi bankowe, wszystko, co należało do nas jako małżeństwa i wszystko, co należało wyłącznie do mnie. Do białej koperty włożyłam tylko to, co najważniejsze, akt własności domu, wyciąg z konta wspólnego i kopię intercyzy, o której Marek tak chętnie zapominał. To była ta sama koperta, którą miałam przy sobie w niedzielę, gdy Tomasz próbował zamienić moje nie w sprawę demokratyczną.
Gdy zaproponowano głosowanie, z uśmiechami jak hajni wokół osłabionej ofiary, czułam, jak krew pulsuje mi pod skórą. Ale nie dałam się ponieść. Wzięłam głęboki oddech. I pozwoliłam im się śmiać. Wtedy wyciągnęłam kopertę. Spokojnie, ale zdecydowanie. Otworzyłam ją ostrożnie, jak ktoś, kto właśnie ujawnia deklarację wojenną, i przesunęłam dokumenty na środek stołu. Reakcja była natychmiastowa. Tomasz rzucił się, jakby chciał wyrwać papier i wymazać jego treść gołymi rękami. Jadwiga parsknęła nerwowym śmiechem, próbując ukryć niepokój. Krzysiek milczał, ale cofnął się jak ktoś, kto właśnie zobaczył coś niebezpiecznego. A Marek? Marek siedział nieruchomo. Jego oczy utkwione były w akcie własności, jakby po raz pierwszy od lat spojrzał w lustro i zobaczył prawdę, przed którą tak długo uciekał. Tam była rzeczywistość, którą sam przed sobą ukrywał. Nie byłam dodatkiem, nie byłam cieniem, nie byłam do wyrzucenia. Byłam współwłaścicielką. Miałam głos. Miałam siłę. Elżbieto, zaczął mówić, z głosem słabym i przeciągłym. Nie, przerwałam. Po raz pierwszy, bez lęku, bez wahania. Nie teraz. Miałeś swoją szansę. Milczałeś, gdy najbardziej cię potrzebowałam. W pokoju zapadło gęste, niemilczenie. Tomasz wpatrywał się to w papier, to w podłogę. Jadwiga próbowała się wyprostować, ale straciła głos. Głosowanie skończyło się, zanim zdążyło się zacząć. Wyszli chwilę później, mówiąc, że wrócą innym razem, żeby dokończyć rozmowę. Ale wiedziałam, nie wrócą. Przynajmniej nie z tą samą butą. Gdy drzwi się zamknęły, zostaliśmy z Markiem sami. Dlaczego trzymałaś to wszystko przez tyle lat? Zapytał, próbując odzyskać kontrolę. Bo nigdy nie sądziłam, że będę musiała tego użyć przeciwko tobie, odpowiedziałam. Ale teraz wiem, że szacunek istnieje tylko wtedy, gdy się go egzekwuje. Zamilkł. Oczywiście. Zawsze to samo milczenie. Tylko że tym razem już mnie nie dotykało. Bo ja się zmieniłam. Tej nocy nie płakałam. Spakowałam walizkę w ciszy. Składałam uważnie swoje ubrania, książki, życie. Oddzielałam to, co moje, bez pośpiechu, bez poczucia winy. Na łóżku zostawiłam tylko kartkę. Jedno zdanie. Nie szukaj mnie. Znalazłam siebie. Kropka. Wzięłam torebkę. Koperta nadal tam była, nie jako broń, lecz jako symbol. Dowód, że w końcu to ja trzymam ster. Taksówka czekała na mnie na zimnej ulicy.
Gdańsk czekał z morską bryzą, czerwonymi dachami i obietnicą wolności. Ale zanim odeszłam, zrobiłam jeszcze jedną rzecz. Wysłałam wiadomość do kogoś, kogo Marek nigdy by się nie spodziewał. A ta wiadomość miała wywołać burzę, jakiej nawet ja nie przewidziałam. Pociąg, który wiózł mnie do Gdańska, przecinał zimowy krajobraz niczym brzytwa przecinająca wspomnienia. Z każdą stacją, która zostawała za mną, miałam wrażenie, że jakaś warstwa bólu odpada, żegnając się ze mną po cichu. Nie miałam dokładnego planu, nie sporządziłam list, nie wyznaczyłam terminów. Ale nosiłam w sobie coś, co w tamtej chwili wystarczało, decyzję, by nigdy więcej nie przyjmować milczenia jako odpowiedzi ani bycia ignorowaną jako codzienność. Zofia przywitała mnie ze łzami w oczach i ciepłym uściskiem, jakiego nie doświadczyłam od lat. Mieszkanie było proste, ale czyste, przytulne. Po raz pierwszy od bardzo dawna usłyszałam własne myśli i nie bałam się ich oceny. Tej nocy spałam głęboko, spokojnie. A rano, stojąc przy oknie z filiżanką kawy w dłoni, zobaczyłam w oddali morze. Fale rozbijały się o brzeg, jakby szeptały, już jesteś. Jesteś bezpieczna. Ale spokój nie trwał długo. 3 dni po moim wyjeździe Marek zadzwonił. Nie odebrałam. Próbował znowu. Przysyłał długie wiadomości, niektóre pełne wyrzutów, inne błagalne. Ton wahał się między skruchą a manipulacją. Pisał, że Tomasz przesadził, że sam był zagubiony, że tęskni. A potem nadeszło to, na co czekałam, konsekwencje wiadomości, którą wysłałam tuż przed wyjazdem. Tamta wiadomość trafiła do córki Marka z poprzedniego małżeństwa, Magiedy, mojej pasierbicy, którą wychowywałam jak własne dziecko. Dałam jej dom, czas, miłość. Już dawno opuściła Polskę, mieszkała za granicą, ale mimo to śledziła, co się dzieje, z dystansu, ale z uwagą. I w przeciwieństwie do swojego ojca, zawsze mnie słuchała. W wiadomości opisałam wszystko. Wysłałam zdjęcia dokumentów, opowiedziałam o głosowaniu, o nieautoryzowanych wypłatach z konta, o ciszy Marka. Nie prosiłam o pomoc. Uważałam po prostu, że ma prawo wiedzieć, kim naprawdę jest ojciec, którego przez lata idealizowała. Odpowiedziała natychmiast. Magda przyleciała z Zurychu do Kielc już następnego dnia i, jak później się dowiedziałam, bez ogródek skonfrontowała się z Markiem. Powiedziała mu, że nigdy mu nie wybaczy milczenia wobec niesprawiedliwości. Że kobieta, która go kochała i budowała z nim życie, nie zasłużyła na to, by być traktowana jak przeszkoda. I wtedy nadeszło to, co nieuniknione. Marek próbował przyjechać do Gdańska. Pojawił się pod domem Zofii, z walizką w ręce i zmęczeniem w oczach. Prosił o szansę, mówił, że się zmieni, że mnie potrzebuje. Ale ja, z całą spokojną siłą, którą przyniósł mi czas i ból, spojrzałam mu w oczy i odpowiedziałam.
Nie straciłeś mnie dzisiaj. Zacząłeś mnie tracić w dniu, w którym wybrałeś milczenie. Nie nalegał. Odwrócił się powoli, z tą ociężałością, która przychodzi wtedy, gdy człowiek w końcu rozumie, że czas na zmianę już minął i nie wróci. Dziś odbudowuję swoje życie małymi, lecz pewnymi krokami. Prowadzę zajęcia z czytania dla emerytek, spaceruję nad morzem o zachodzie słońca, znów piszę poezję, coś, co porzuciłam dawno temu. Nie żałuję, że kochałam Marka. Nawet tego, że tyle zniosłam. Wszystko to doprowadziło mnie tutaj, a tutaj, wreszcie, oddycham spokojnie. Czasem ktoś mnie pyta, czy nie czuję się samotna. Odpowiadam wtedy, może i samotna. Ale nigdy więcej pusta. Bo istnieje ogromna różnica między byciem samemu, a byciem w pokoju z samym sobą. A to być może jest największe zwycięstwo, jakie można odnieść.